Państwo pytają, samorządowcy odpowiadają. Zaprasza Dariusz Ziemiańczyk.
Mam pytanie do Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest wójt gminy Nieborów Jarosław Papuga. Witam Pana.
Witam Pana serdecznie, witam Państwa.
Panie wójcie, proszę powiedzieć, jak wygląda, na jakim poziomie jest budżet gminy Nieborów, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
A więc jeśli chodzi o dochody budżetu gminy Nieborów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, yy, szacujemy, że będzie to kwota około pięćdziesiąt osiem milionów osiemset tysięcy, prawie pięćdziesiąt dziewięć milionów. Jeśli chodzi o wydatki, planujemy wydać troszkę więcej, czyli sześćdziesiąt siedem tysię-, milionów yy, pięćset trzydzieści pięć tysięcy złotych. No, bardzo dużą kwotę tutaj stanowią wydatki inwestycyjne planowane na dzień dzisiejszy w kwocie dwadzieścia dwa i pół miliona złotych, ale jesteśmy w przededniu podjęcia dosyć ważnej decyzji, a mianowicie zwiększeniu środków i wprowadzeniu dotacji z Rządowego Funduszu Polski Ład na budowę oczyszczalni i kanalizacji w miejscowości Bełchów Osiedle. Mamy tam dotację w wysokości osiem milionów trzysta tysięcy złotych. No i po przetargu wiemy, że około trzynaście i pół miliona będzie łącznie kosztowała ta inwestycja, w związku z czym przygotowujemy środki o aplikację na uzupełnienie tego wkładu. No i na obecną chwilę jesteśmy w, przed rozstrzygnięciem przetargu, więc kwota wydatków majątkowych może przekroczyć trzydzieści milionów w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Jak się ma ten budżet do roku minionego?
No jest, jest troszeczkę większy. Wiadomo, w tym roku też udało nam się zrealizować wydatki majątkowe w, na, na wysokości około dwudziestu pięciu milionów złotych.
Mówi pan w tym roku?
W dwa tysiące dwudziestym trzecim oczywiście.
Tak. Mhm.
No jeszcze tak z przyzwyczajenia troszeczkę mówię o tym dwudziestym trzecim jako o bieżącym, ale rzeczywiście już mamy dwudziesty czwarty. Wydatki majątkowe zrealizowaliśmy dosyć wysoko. Na pewno w dużym stopniu przyczyniły się do tego środki zewnętrzne z różnych źródeł, między innymi realizacja hydroforni w Nieborowie z Rządowego Funduszu Polski Ład, ścieżki rowerowe, ale też dotacje do dróg i, i różne inne zadania sfinansowane przy udziale środków z Urzędu Marszałkowskiego, także ilość tych zadań była dosyć duża, no i wszystko wskazuje na to, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie nie mniejszy, a właściwie jeszcze sporo większy, jeśli chodzi o wydatki majątkowe.
No więc właśnie w kontekście już nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i tych inwestycyjnych zagadnień, proszę powiedzieć, Nie będę pytał o wszystkie, bo myślę sobie o inwestycje, które chcecie realizować, które chce samorząd gminy Nieborów realizować w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale te, no nie wiem, dwie, trzy najistotniejsze inwestycje. Ja wiem, że to problem teraz wybrać, ale to proszę w takim razie być może, nie wiem, kwotowo, albo być może yy, wziąć pod uwagę, że na daną inwestycję na przykład mieszkańcy wiele lat yy, czekają. Dwie, trzy.
No myślę, że najistotniejsze no to właśnie wspomniana przeze mnie rozpoczęcie budowy kanalizacji w Dzierzgówku i w Bełchowie wraz z oczyszczaniem ścieków. To będzie pierwszy etap. To będzie takie w ogóle chyba największe zadanie tej kadencji, no bo trzynaście i pół miliona to, to największa kwota. No dosyć mocno zaawansowane są też prace, które rozpoczęliśmy już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mianowicie budowa sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Mysłaków Osiedle, bo to było w formule projektuj i buduj. I tam już pierwszą fakturę częściową zapłaciliśmy ponad półtora miliona złotych, natomiast jeszcze do, do wypłaty zostało sześć milionów ponad, także to będzie druga taka największa inwestycja, czyli generalnie rzecz ujmując największe inwestycje to będą sprawy związane z siecią kanalizacyjną. Pozostałe, no to wiadomo, drogi, to tereny zielone, to wodociągi. No i a jeszcze trzecia jest tutaj, nie da się nie powiedzieć o tej trzeciej inwestycji, czyli budowa Biblioteki Centrum Animacji i Kultury w Nieborowie. To, to też będzie lwia część płacona w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale i w dwa tysiące dwudziestym piątym to jest trzecie takie duże zadanie za siedem milionów złotych, także
Bo ta inwestycja, inwestycja, jeżeli chodzi o nową bibliotekę gminną, ja rozumiem, że to, to będzie, może inaczej, czy to będzie tylko biblioteka, czy też, no powiedzmy, troszeczkę więcej tutaj będzie oznaczało to pojęcie. Mam na myśli, no nie wiem, szeroko rozumianą albo szerzej rozumianą właśnie tę sferę kultury.
dokładnie tak, chcemy, żeby to był w miarę uniwersalny budynek, żeby służył zarówno gminnej bibliotece, jak i także Gminnemu Ośrodkowi Kultury. Chcemy też, żeby tutaj w jakiś sposób wkomponować też temat turystyki, żeby też ulokować tam czy jakieś na przykład kioski związane z prezentacją gminy. Uczestniczyliśmy ostatnio w takim szkoleniu związanym z wirtualną rzeczywistością, gdzie można będzie w takich specjalnych okularach zwiedzić gminę. Na przykład osoba niepełnosprawna będzie mogła tam sobie podjechać i, i, i obejrzeć, właściwie dotrzeć w te naj, najciekawsze zakątki gminy. Także tutaj będzie to dosyć uniwersalny budynek, tak jak sama nazwa mówi, Centrum Animacji i Kultury. Także myślę, że to będzie dosyć taki wielofunkcyjny budynek.
Kiedy, jak pan myśli, otwarcie tego właśnie budynku i jak, jak to będzie wyglądać? Ja, jak to wygląda, jeżeli chodzi no, o umowy podpisane? Tego się trzymajmy.
To znaczy generalnie umowa przewiduje y, zakończenie prac, z tego co pamiętam, y, pod koniec lutego przyszłego roku. Natomiast wiadomo, że przy budynku użyteczności publicznej na pewno ważnym elementem jest uzyskanie tak zwanego pozwolenia na użytkowanie obiektu, czyli tutaj wszelkie odbiory, czy to straży pożarnej, czy, czy nadzoru budowlanego, to, to będą sprawy, które pewnie z doświadczenia wiemy, że zajmą nam jeszcze kilka, kilkanaście tygodni. Także na wiosnę przyszłego roku myślę, że już to, to będzie na pewno w, w przyszłej kadencji budynek będzie, powinien być o, gotowy do odbioru, a co życie pokaże, jak będą postępowały na, na obecną chwilę prace postępują zgodnie z harmonogramem. Na tak daleko w przyszłość nie wybiegam, jak to będzie, pożyjemy, zobaczymy.
Zmieniając odrobinkę temat, chciałem pana zapytać o stację meteorologiczną, która powstała na terenie gminy właśnie Nieborów. Czy ona już funkcjonuje? I jak to się stało, że właśnie u was i dlaczego i skąd, no i skąd pieniądze, skąd fundusze?
Powiem szczerze, że pieniądze znalazły się. Rozmawiałem z wicemarszałkiem Górczyńskim. Powiedział, że jest taka możliwość pozyskania środków, że nasz Nieborów tutaj jest taką białą plamą, jeśli chodzi o sprawę monitorowania suszy hydrologicznej i e, złożyliśmy wniosek właśnie do Urzędu Marszałkowskiego, który został sfinansowany w stu procentach. Właśnie wybudowana została stacja, która już działa. Udostępnialiśmy mieszkańcom aplikację, można sobie wejść, sprawdzić, jaka w tym momencie dokładnie panuje pogoda. Ja zresztą dzisiaj rano też sprawdzałem prędkość wiatru, wilgotność, ilość opadów, takie podstawowe dane cały czas na bieżąco się aktualizują i można sobie podglądać.
To już sfera rolnicza, prawda? Bowiem, no właśnie, to, że można sobie sprawdzić tę prognozę pogody, to raz, ale myślę sobie, że to zamysł był zgoła inny.
Tak, no generalnie chodziło o to, żeby monitorować suszę rolniczą, żeby tutaj też No, instytucje, które też wspierają samorządy w walce z suszą, żeby też no, były gdzieś gromadzone te dane o, o, o danym terenie, że, że po prostu tutaj ten problem również występuje, czy to przy aplikacji o, o środki przez rolników właśnie suszowe różnego rodzaju, czy pożyczki, czy, czy dotacje właśnie rolnicze.
Bo rozumiem, że był problem, żeby potem udowodnić, jak to rzeczywiście wyglądało, powiedzmy.
Zdarzały się takie sytuacje, że były wątpliwości, czy dana klęska żywiołowa wystąpiła na danym terenie. Na przykład były też gradobicia, czy jakieś bardzo nawalne deszcze i, i prawda, no, zdarzało się, że gdzieś tam któryś urzędnik gdzieś tam wojewódzki stwierdzał, że tu, my tu nie mamy danych, że dane zjawisko wystąpiło i, i w związku z tym były odmowy.
Był problem.
Dlatego też myślę, że to powinno pomóc też rolnikom właśnie w, w walce z, i, i generalnie w uzyskiwaniu potencjalnych mm, odszkodowań na przykład, tak.
Mhm. Odszkodowań na przykład. Bo rozumiem, że jest to jedna, no powiedzmy z kilku czy kilkunastu stacji meteorologicznych dedykowanych właśnie rolnikom na terenie naszego województwa.
Myślę, że tak jest. Myślę, że tutaj takich stacji jest więcej. No i teraz my też mamy swoją tutaj i, i obserwujemy.
Na koniec naszej rozmowy chciałbym zapytać o um, wybory. O wybory um, no, sołeckie, czyli no, to taki moment, kiedy rzeczywiście e, można powiedzieć demokracja, czy demokratyczne uwarunkowania, czyli wybory, no, są na tym chyba najmi-, naj, najniższym złe, złe sformułowanie, ale powiedzmy, no już chyba najbliższy ludziom, chyba sołtys jest tą, no zależy jakbyśmy na to patrzyli, ale tą pierwszą instytucją wybieraną przez mieszkańców.
Najbliższym ludziom.
Nie będę pytał, jak one przebiegały w całej gminie, bo ile jest tak w ogóle sołectw.
Mamy dziewiętnaście sołectw, wybory odbyły się w pięciu na obecną chwilę.
Ale właśnie, dlaczego, dlaczego się zatrzymałem i dlaczego chciałem pana zapytać właśnie o wybory sołtysów, ponieważ um, chyba nieczęsto się zdarza, żeby dochodziło do takiej sytuacji, że dwóch kandydatów, no, którzy no, powiedzmy w wyniku tych wyborów sołeckich uzyskali największą ilość głosów, żeby się okazało, że w danym sołectwie no, jest to identyczna ilość głosów. I co w takiej sytuacji? Jak regulamin stanowi? Czy kolejne wybory, czy
Jeśli chodzi o tą sytuację, która wydarzyła się w miejscowości Bednary, to rzeczywiście dwóch kandydatów uzyskało jednakową liczbę głosów. No i statut sołectwa przewiduje, iż w dalszym ciągu nie ma, jakby to powiedzieć, uzupełniającego głosowania, bo kandydatów było trzech. W związku z czym pewnie w, w dogrywce mogłoby wyjść inaczej, ale statut przewiduje w takiej sytuacji losowanie i takie losowania przeprowadzał przewodniczący komisji skrutacyjnej i ono się stało właśnie i
I sołtys, czy pani sołtys?
pochodzi z, z, z wyboru <laughs> i z losowania, można powiedzieć, uzupełniającego.
Czy tego typu sytuacje zdarzają się często, czy...
To znaczy na terenie naszej gminy nie zdarzyły się, jeśli chodzi o wybory sołtysów, nigdy, a była taka sytuacja w dziewięćdziesiątym roku, jeśli chodzi o radnych. W miejscowości Bobrowniki było losowanie, dwóch panów uzyskało jednakową liczbę w wyborach do Rady Gminy.
I też było losowanie.
I losowanie właśnie takie wyłoniło zwycięzcę.
Czyli można powiedzieć, że takie sytuacje się zdarzają, no ale jak dobrze liczę, tak mniej więcej raz na dwadzieścia lat?
No chyba jeszcze rzadziej nawet, ale to nie chciałbym tutaj <laughs> przesądzać, bo jeszcze przed nami bardzo dużo wyborów, a to tak
Bo w którym roku pan powiedział o, o tym radnym? To było w dziewięćdziesiątym.
w dziewięćdziesiątym, to trzydzieści cztery lata temu.
A, okej, czyli raz na powiedzmy trzydzieści kilka lat. No, ale jest już wybrany w tym konkretnym przypadku nowy sołtys, no i sprawa za- zakończona.
Sprawa za... No, demokracji stało się zadość i został regulamin dochowany, także wszystko jest tak, jak powinno być.
Tak jak powinno być. Panie wójcie, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a przypomnę, że moim i Państwa gościem był Jarosław Papuga, wójt gminy Nieborów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.